Witam wszystkich w drugim odcinku z gry SoloQ EUNE, oczywiście z Lola. Jak widzicie, jednak się zmotywowałem do nagrania drugiego odcinka. Ugadałem, słuchajcie, pozycję na bocie jako AD Carry Ashe, ponieważ kochana gra wyrzuciła mnie na dżunglę. A na dżungli grałem jedynie dwa razy masterem. Także, no, to byłoby najgorsze, co mogłoby się stać. Na szczęście team miałem taki bardzo miły i po prostu się zamienili ze mną. Warwick się najprawdopodobniej zamienił, a Cezar grał Cassiopeją. Gra Cassiopeją i na supporcie, z tego co się orientuję. Mamy Eni na midzie, mamy na pewno Morganę na supporcie i tutaj będzie... A, tutaj Jinx, bo nie poznałem po skórce. No i Jinx będzie jako AD carry na bocie. Jest to ciężkie, bo na pewno gdy Morgana rzuci klatkę, a ona rzuci ulta, no... <clears throat> Ale ja się nie martwię, myślę, że Cassiopeia, ona bodajże ma... Nie wiem, czy ona to ma to z tą wodą, także stunuje na chwilę przeciwników. Wydaje mi się, że tak. Dobra, ma flesza, ma podpalenie, dobra, będę musiał na to uważać. Mam nadzieję, że wygramy, bo na to po prostu liczę, co nie? Tutaj mamy znaczkę od honoru. Dobra, także widzimy się już na linii. Sorry za niskie tekstury, nic nie poradzę.
30 sekund do pojawienia się stworów.
No i patrzcie, spada do 45 FPS-u, coś tu mi nie... FPS jest dobry, nie będę jakoś tam kombinował z tymi. No tak jak mówiłem, Morgana i Lux na linii. Nie będę kombinował ustawieniami. Czekajcie, bo pod A sobie obczaiłem, że mogę tak chodzić, a jak wcisnę A, to będzie bić, co nie?
Musimy przejść na...
O kurwa. To, bo wiecie co, bo nauczyłem się, oglądałem taki poradnik, słuchajcie, do Lola, gdzie właśnie mówili, żeby się ruszać i sobie trzymać po prostu A.
Najlepiej pracuje zdalnie.
O Jezus. Żeby sobie trzymać A i tam jest po prostu jakby autoatak miniona, co nie? Tylko żeby, wiecie, sobie chodzić tak lewo, prawo, żeby was przeciwnicy nie mogli trafić.
Szybko.
Dobra, ale przede wszystkim sobie kupię buty na początek, bo jest to potrzebne zdecydowanie. Na rankedach, żeby się szybciej poruszać, no na rankedach, bo powiem tak, no na... Ty kurwo.
Razem.
Bo na normalkach to ja tam walę buty tak naprawdę, idę sobie full build i się cieszę, co nie? Zabawą, oj, trochę za blisko podszedłem. Ale tutaj jednak trzeba pomyśleć troszkę. O, fajnie, że on ma takie odrzucenie, to się na pewno przyda. Czekajcie. Muszę się nauczyć używać tego A, wiecie o co chodzi. O! To jest orb walking, jakoś tak to się nazywa. Widzicie, troszkę się podszkoliłem od ostatniego odcinka, żeby nie być taką lamą. Na szczęście.
Pokój wymaga pewnej
Oni mieli premade'a, cholera jasna. Ci, co właśnie mi zeszli z linii, tak stawiam bynajmniej. Bo bardzo szybko się dogadali. Także ten, no.
Zobaczymy, dobra, dobra, dobra. Dobra, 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 nie agresywnie, nie agresywnie. Aha, czyli moje Q nie działa wtedy, gdy Morgana rzuci tarczę. Właśnie, bo grałem właśnie poprzednią grę i w enemy teamie na normalku oczywiście też była Morgana jako support. I ten. O kurka. Dobra, zepsułem to. Jak bardzo to zepsułem? Bardzo chyba. A, bo tutaj ogólnie był SS, tak? Rozumiem, dobra. Dlatego tak się zadziało. Ale dobrze, zrobią pięknie. Powinni to jeszcze zrobić. Dobrze, Warwick. Pięknie, pięknie, robicie to. Podbij kogoś, albo nie. A nie, bo on ma tylko podbicie. A, dobra, halo, pieniądze. Dobra, mam nadzieję, że to zrobię. Ja muszę tutaj sobie wszystko cokolwiek kupić. Pięknie. Pięknie, dobrze, wywaliłem się, ale ej, nie kupiłem. Aha, dobra, nieważne. Nie, nie, no widzieliście, że go nie kupiłem. Pięknie, dobra, ja sobie chyba pójdę w attack speed, a później sobie kupię to. Wiem, że tak nie powinno się robić, ale powiedzmy, że wiem, co robię. To robimy, to robimy, to poza wszystko. Dobrze, mamy ich. No i dupa jest, ten idzie teraz. Ej, słuchajcie, Dragon w szóstej minucie, to chyba dobrze. Kurczę, to źle. Dobra, robimy tak i kupię sobie łuk, żeby móc szybciej. No, attack speed, tak? Lecimy w attack speed. Kupię sobie łuk albo Cordelas. Kupię sobie Cordelas, zapał. Weźmiemy sobie Cordelas, później zrobimy sobie huragan i ostrze zniszczonego króla. Myślę, że to będzie to dobre. Huragan po to, że fajne są te ataczki, te takie. No, autoataki są zdwojone jakby, no. Będę tak słuchajcie, co chwilę sobie tak zerkał, bo ogarnąłem sobie taką stronkę, że nawet na telefonie można to robić, że za oglądanie różnych stron dostajesz hajs. No. Także ten. Także bardzo spoko strona. Polecam. Znaczy jak chcecie linka w sumie. A, może dam w opisie sobie na to. To będzie spoko chyba. Jezu, nie, on tak nie gra agresywnie. No czemu on mi to zabiera? Kurczę. Nie możemy tak grać agresywnie, tak? Bo ja nie mam itemów. Aż bez itemów mówię. Dużo nie zrobi. Każdemu to powtarzam. Aż dopiero jest kozak, jak ma ostrze zniszczonego króla, taki huragan, rozumiecie? Attack speed i jazda, nie? A to... A co ja w ogóle zrobiłem? Patrzcie to, patrzcie to, patrzcie tego place'a. Patrzcie tego place'a. Patrzcie tego place'a. Nie zadziałał mi flash, nie wiem dlaczego. Klikałem flash.
Ej, porobią ich. To są dobrzy, dobrzy gracze, widać. O, fuck. Słuchajcie, jakbym tam przefleszował do Morgany, to bym ją zniszczył, tak? Tylko nie wiem, dlaczego mi flash nie działa, czy za gruba ściana, czy co? To powinno działać. Też fokusował Morgana, ale się przymknę. Ale to mogło zadziałać. Jakbym tam przefleszował, cholera, tylko nie wiem, dlaczego to nie działało, ten fleszyk, no.
Razem
Klikałem boczne guziki przy myszce i nie działa. Oni się pewnie cofnęli. 0-3-1, no nie zapowiada się ciekawie. Bardzo, koszmarnie się w sumie zapowiada. Dobra, mam już ulta.
idziemy właściwą drogą.
Także jest gitarka. Dobra, teraz o, z tymi temami, co teraz sobie kupiłem, bynajmniej ten łuk i zapał, można szybciej trochę pofarmić, znaczy szybszy ten atak jest, co nie? Wiecie, o co chodzi, można jakoś szybciej zareagować. Mamy buty, dobrze. O to chodzi.
Najlepiej pracuję
No Lux, o chuj. No, to było mocne. Dobra, zabicie to, zabicie to, zabicie to, zabicie to. Dobra, walić. GJ. Udało się trochę. Dobrze, czyli... Tylko ta Morgana jest też, no. Kurka, jak ona rzuci klatkę, to po mnie, nie? Wiecie, o co chodzi. Dobra, powinienem sobie dać wizję, ale dobra, damy sobie W. O! To temu nie mamy już. Kurka. Za szybko, za szybko. Kurwa, ulta nie miałem, ulta nie miałem. Nie wierzę w siebie, ult.
z narodem.
Oj. Bo ten ostrze zniszczonego króla jest ogólnie na Q, żeby bardzo duży damage z niego bić. Także ten. Ale co on robi? W ogóle nie mam pytań. Ale kurwa, fleszyk zajebisty. Dobra, on się chce cofnąć na itemy, tak? Ile on ma golda? A nie, nie mam napisane. Kurwo. O, patrzcie, jak to Q miło działa. Znaczy, ten. Bardzo miło to działa. Na farmę, co nie? Kurwa, sfokusowała mnie, to moja wina.
Najlepiej pracuję
Gdzie idziemy? Chodźcie tu na dół. Tu mają totem. Tu jest Eni, kurwa, tam są wszyscy. No i ta sama sytuacja, co z brzegiem, bo pięknie się wysadzili w sumie.
Zabij mnie. Ej, zabijcie to. O kurwa, nie zauważyłem. Kurwa! Nie wierzę w siebie! Nie wierzę w siebie. Czemu surrender? Jeszcze nie jest przesądzone chyba.
Właściwą drogą.
Jemu to nic nie bierze. Ej, nie, my mamy wygraną linię, no. Tylko oni ci nie dadzą podejść i dlatego przegrywamy. Ale nie pod wieżą, nie? O kurwa. To ja nie mam kurwa pytań w tym momencie. Ja nie mam kurwa pytań, nie? No powiedzcie mi, co ja mogłem zrobić? Napiszcie w komentarzu. Nic. 052. Może powinienem jednak grać na tym supporcie. No ten support do Ashe to nie jest idealny. Nie oszukujmy się. Użyłem Kordelasiku na niego? Halo, zużyłem przecież. Dobra, to zjebałem teraz. Bardzo to zjebałem. Ej, wieża. Ej, co? Oni... Przecież ta wieża mu nic nie bierze, co on zakupywał w ogóle? Plemienną zbroi to mu tyle ten? No ja nie mam co zrobić. Naprawdę, mogłem się trzymać w sumie pod wieżą, ale... No mogłem. I oczywiście mi te nie zadziałało, czyli mój Kordelas, co nie? Mogę sobie klikać, ale czy zadziała, to już tam Liga Legend sobie rządzi, nie? Ja nie wiem, kogo mam fokusować, to jest najgorsze. Dobra, już widzę, kogo mam fokusować. No to zajebiście, po mnie. Znowu po mnie, kurwa. No co zrobić, no. Raz się przegrywa, a raz się przegrywa. O Boże. Jezu, czemu mnie reportują? Ale co ja mam zrobić? Naprawdę ja nie mogę. Co ja mam zrobić, kurwa? Oni tutaj zawsze przychodzą i co, no? A chuj wam w dupę. Dobra, chuj. Dobra, spierdalam się stąd. Kurwa, ty. Dobra, ten, kurwa, wjebali się we mnie. No i co mam zrobić, no? Co mam zrobić? Znowu będzie reportaż, no i co ja mam zrobić w ogóle, no? Co ja mam zrobić? Co ja mam zrobić, no? Staram się trzymać z tyłu, ale...
Dzięki. Dobra, dzięki za odcinek. Jeśli odcinek wam się spodobał, zostawcie łapkę w górę. Ja pierdolę. No, fajnie. Fajnie. Co ja mam zrobić? Oni byli za mocni byli na mnie, ja nic nie mogłem zrobić. No właśnie, byli za mocni. I tym akcentem kończę dzisiejszy odcinek. Dziękuję, że oglądałeś go do końca. I proszę o zostawienie polubienia. Wiem, że u mnie z tym słabo, ale no wiecie, nigdy o to nie żebrałem, ale żebram o to w tym momencie, także zostawcie jakąś łapkę w górę, jakiś komentarzyk. No i cóż, widzimy się w kolejnym odcinku SoloQ EUNE. No i do zobaczyska. Siema, cześć. Pa.